Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry F1 2017 Kariera Force India. I mam taką informację dla was i też mogę was przeprosić, bo miał być dzisiaj Grand Prix Włoch, mieliśmy jechać Włochy właśnie, ale potem jak zobaczycie po tym fragmencie, wstawię fragment odcinka, znaczy początek odcinka, który miał wlecieć i jestem ogólnie wściekły na to, bo wszystko fajnie, nic nie było ten, wszystko fajnie, wyłączam, wychodzę z F1, bo czy no dobra, zatrzymam nagrywanie, wyłączyłem w ogóle, wychodzę, patrzę jakby, nie wiem, jakby w ogóle nie chciało mi zatrzymać nagrywanie, dopiero zatrzymałem, wchodzę, odpalam materiał, zobaczyć czy wszystko ten i zaczynam, odpalę wyścig i nagle zaczyna jakby klatkować i w ogóle zaczyna się tak klatkować i w ogóle co parę sekund i przez kilka sekund taki jest postój, następny i tak rusza, postój i tak dalej. Zobaczycie oczywiście za chwilę po tym fragmencie. Szkoda naprawdę, bo najlepsze jest to w ogóle, że jechaliśmy w deszczu wyścig. Przez tak naprawdę trening, kwalifikacje jechaliśmy w słonecznych warunkach i wszystko było git właśnie, przepraszam bardzo. Wszystko było git, ale wyścig, no kwalifikacje były, znaczy warunki były ok, tylko po prostu nie było tempa. W wyścigu wręcz było na odwrót, nawet wam pokażę nawet, proszę bardzo. 15 miejsce w kwalifikacjach i pierwsze miejsce w wyścigu. Wyścig był bardzo ciekawy, bo tak naprawdę już po T1, po tej szykanie znaczy się, już mieliśmy trzecie miejsce, z 15 startowaliśmy. I już po drugim okrążeniu już mieliśmy lidera. Dobra, jestem, ktoś mi wbił do pokoju. Nawet wam mogę pokazać, bo przed Grand Prix Włoch mieliśmy chyba trzecie miejsce. I udało się wyprzedzić Marka Webbera. I tak naprawdę 8 punktów tracimy do Sebastiana Vettela. Konstruktorka bez zmian. I nie wiem w ogóle. I w ogóle nie nagrało mi się w ogóle co do jeszcze materiału, co miał wlecieć. Nie nagrało mi się pełne, przeważnie wychodzi mi tak 35 minut, 40 minut materiału. A nagrało mi się tak naprawdę z, o dziwo, tylko 24 minuty. No cóż, nie wiem, zobaczycie za chwilę ten fragment. Możecie napisać w komentarzu, co mogłoby być powodem. Nie wiem, czy nie wiem, deszczowe warunki były powodem, nie wiem.
Sami za chwilę zobaczycie ten fragment i po tym fragmencie widzimy się na Singapurze. Miłego oglądania. Oj, cześć wszystkim, z tej strony Junior. Witam was w kolejnym odcinku z gry F1 2017. Kariera Force India, jedziemy Grand Prix Włoch i coś mi tu się baguje. Jak widzicie, te strzałeczki mi się coś bagują. Kwalifikacje nam poszły katastrofalnie, jest deszczyk w ogóle. Gdzie ostatnio na streamie jechaliśmy oba wyścigi w Węgrach i nie, Niemczech i Węgrzech. Miało nie wypadać, a nie padało w ogóle, a tutaj teraz pada. Niestety, jedziemy w Włochy. Kwalifikacje nam poszły katastrofalnie, nie wiem czemu tak myśmy tak tyle tracili. Po jednym sektorze to traciliśmy 1,5 sekundy, nawet pomimo tego, że mamy ten zajebisty setup. I mam nadzieję, że zaraz będzie mnie lepiej słychać. Bo po ostatnim streamie bawiliśmy się troszeczkę z ustawieniami głośności, więc powinno być lepiej. Dobra. Nie, to nas interesuje.
Conditions as they are, I'd suggest you take a set of full wets.
Ale czemu edit? Korzenie wcześniej zjeżdżamy, żeby nie zostali przyblokowani. Na szczęście jest co o czym gadać. Na pewno będę chciał na pewno pierwszy wątek, czyli Grand Prix Hiszpanii, które było. Choć mam nadzieję, że uda się raz, dwa, bo to raczej wyścig nie był jakiś ciekawy. A my lecimy.
Car's prepared, let's go.
Łapka w górę, komentarz, piszcie śmiało, co się żebym pogadał w następnym odcinku, jaki temat. I oczywiście udostępnijcie film znajomym. I dalej tam się to bagują. Pełne łety. O ja pierdolę. Oj, dla nas kwalifikacja nie poszło najlepiej. Masa czwarty w ogóle nasz rywal. No właśnie, za nami jest Sutil, który jest na 17 miejscu. W ogóle nie ciekawe kwalifikacje. Miałem